Świąteczne metro, tramwaje i autobusy wyruszyły w Warszawę, a także remontowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, jeżeli chodzi o tramwaje warszawskie. S K M-ką S czterdzieści do Radzymina, Warszawa Gdańska z ekranami akustycznymi, linia tramwajowa M na Mikołajki, frezowanie Alei Krakowskiej. Czy warszawskie świąteczne iluminacje już włączone? O tym tylko w kolejnym wydaniu Mniejsza z tym, w sobotę siódmego grudnia, wyjątkowo z samego centrum Warszawy. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy P K P oraz bilety kolejowe.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was jeszcze raz na kolejne wydanie Mniejsza z tym. Znajduję się w samym centrum Warszawy, obok Metro Centrum i przystanku Centrum Ronda Dmowskiego. Jak widzicie, z tyłu jest nawet Pałac Kultury i Nauki. Jest już ciemno, a ja za chwilę jadę na linię tramwajową M z okazji Mikołajek. Tymczasem zaczynamy sobie standardowo od awarii wind na stacjach metra warszawskiego. I mamy jedną niedziałającą windę, dokładnie za moimi plecami, na stacji metra Centrum. Tymczasem lecimy sobie dalej z kolejnymi informacjami, mianowicie jak tam postęp, jeżeli chodzi o tarczę T B M do stacji metra Karolin, a właściwie od stacji metra Karolin, tarcza T B M Anna wyruszyła i już wywierciła teraz tysiąc sto trzy metry i wierci się dalej do stacji metra Lazurowa. Tak jak mówiłem, na sam koniec, e, listopada tarcza T B M ruszyła właśnie na przełomie listopada i grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, ruszyła ze stacji metra Chrzanów i teraz wierci się w kierunku stacji metra Lazurowa, a T B M Krystyna aktualnie sobie stoi i czeka na Chrzanowie na ponowne uruchomienie, kiedy T B M Anna dotrze do samej Lazurowej. Tymczasem, jeżeli chodzi o ciekawostki z metra, no to mamy już pociąg świąteczny. Na razie jeździ on na pierwszej linii metra warszawskiego, ale cały czas z, no, w nocy z niedzieli na poniedziałek będzie zmieniać sobie linię metra z M jeden na M dwa i z M dwa na M jeden. I tak co tydzień będzie zmieniać sobie właśnie w te noce weekendowo-tygodniowe, że tak to powiem. I w ten sposób będzie funkcjonować metro świąteczne, które oczywiście już jeździ, jest to standardowo Inspiro. No i co mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o ciekawostki, jeżeli chodzi o ten konkretny pociąg, no to po prostu jeździ. Będzie jeździć tak do szóstego stycznia, z tego co kojarzę, więc jest już na trasie od czwartego grudnia. Tymczasem, jeżeli chodzi o inne ciekawostki, mamy już dwukierunkową ulicę Goworka i Spacerową ponownie. Autobusy i samochody mogą jeździć w obydwu kierunkach. Co prawda jest tam trochę zwężenie, jeżeli chodzi o część środkową, tam gdzie tramwaje jeżdżą, bo tam są realizowane oczywiście cały czas prace, no ale nie pokażę tego, bo nie mam zgody od S O P u na latanie w tym miejscu, natomiast faktycznie tam prace cały czas są realizowane, jeżeli chodzi o budowę tramwaju do Wilanowa. Z innych ciekawostek, tramwaje planują dosyć dużo remontów w najbliższym czasie. Dużo remontów, co to oznacza? Oznacza to, że faktycznie będzie się trochę działo. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku będziemy mieli dużo więcej tego realizowanego niż w tym, bo to nie będzie sześć kilometrów Jeżeli chodzi o tor pojedynczy, tylko będzie to dziesięć kilometrów toru pojedynczego, który będzie remontowany. I chodzi o inwestycje za co najmniej sześćdziesiąt milionów złotych, jeżeli chodzi o właśnie remonty tramwajowe w Warszawie. Pomijając oczywiście inwestycje takie jak tramwaj na Rakowiecki, tramwaj do Zachodniej czy tramwaj na Stegny. Co ważne, prace będą realizowane w różnych miejscach i między innymi jeżeli chodzi o wiadukt przy Arkadii. Tam prace będą trwać mniej więcej dwa miesiące i rozpoczną się w kwietniu, a właściwie na sam koniec kwietnia. Tam teraz są dosyć duże ograniczenia i ten wiadukt potrzebuje remontu, jeżeli chodzi o całą część torowiska tramwajowego. Jest to jedna z najbardziej zatłoczonych części tramwajowych, jeżeli chodzi o Warszawę. W kolejce jest za nią Grójecka, ale jednak to jest najbardziej wykorzystywany most, a właściwie konstrukcja wiaduktowa w samej Warszawie, jeżeli chodzi o ruch tramwajowy. Przynajmniej takie to mamy informacje od tramwajów warszawskich. Kolejny remont, który będzie realizowany, to jest oczywiście realizowany razem z budową tramwaju do Warszawy Zachodniej, a tutaj w tym samym czasie, ale w ramach osobnych inwestycji. Remont torowiska tramwajowego od ulicy Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku do Placu Narutowicza, gdzie dzisiaj będę jeździć właśnie na linii tramwajowej M. No i ciekawostka, to będzie realizowane w dokładnie tym samym czasie, kiedy będzie właśnie zamknięty sam przejazd dalej w kierunku no, P plus R Aleja Krakowska i do pętli Banacha. Więc tu będą dosyć te prace skoordynowane. Niemniej prace będą realizowane na całej części, jeżeli chodzi o to torowisko tramwajowe, które jest w kiepskim stanie. Szkoda, że tramwaje nie będą robić remontu całego na całej linii, skoro będzie to wyłączone prosto właśnie do Okęcia. Kolejne prace, które będą realizowane, to będzie realizowany remont torowiska tramwajowego od Ronda Radosława do mostu Gdańskiego z rozjazdami, z likwidacją tam starego przystanku tramwajowego i tak dalej. Te prace będą trwały trzy miesiące, najprawdopodobniej rozpoczną się na początku wakacji dwa tysiące dwudziestego piątego. No i tak jak powiedziałem, będą na wspomnianym odcinku wygląda, realizowane, ale samego mostu Gdańskiego nie będą dotyczyć. To będzie realizowane w ramach odrębnej inwestycji. Będziemy też oczywiście mieli pracę, jeżeli chodzi o Zieloną Marszałkowską i rozjazdy na Placu Bankowym. Te prace będą realizowane mniej więcej w wakacje dwa tysiące dwudziestego piątego. No i też oczywiście Aleja Niepodległości będzie do remontu. To też będzie się zbiegać z wakacjami. Będzie kilkutygodniowe wyłączenie w związku z pracami, jeżeli chodzi o tramwaj na Rakowieckiej, budową rozjazdów i innych elementów, jeżeli chodzi o podpięcie po prostu całej sieci tramwajów w tym miejscu. W związku z czym oczywiście ruch tramwajowy będzie zamknięty, no i też dlatego wtedy na Alei Niepodległości, głównie nad trasą Łazienkowską, będą realizowane prace, jeżeli chodzi o remonty tramwajowe. Więc trochę tutaj będzie się działo. Z innych ciekawostek, nowy rozkład jazdy wchodzi już niedługo, czytaj piętnastego grudnia, mamy aktualnie siódmy. piętnastego grudnia wchodzi nowy rozkład jazdy, czyli za tydzień mniej więcej od niedzieli. No i co ważne, to będzie rozkład jazdy oczywiście, który już wchodzi na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jeżeli chodzi o linię S jeden, S dwa, e, znaczy o S jeden nie ma tutaj dużych zmian. Jeżeli chodzi o S dwa, no to pociągi wracają ponownie do Sulejówka i to jest oczywiście bardzo dobra informacja, że już będzie można przejechać się na całej relacji. A jeżeli chodzi o pociągi S trzy, to one będą teraz skrócone i wszystkie kursy będą realizowane tylko i wyłącznie pomiędzy lotniskiem Chopina a Legionowem. Nie będzie kursów do Radzymina. Z kolei jeżeli chodzi o linię e, e, S K M-ki S cztery, będzie jeździć mniej więcej tak samo jak wcześniej, czyli będzie oczywiście łączyć Piaseczno z Legionowem i z Zegrzem Południowym w niektórych relacjach e, przez Warszawę Gdańską. Natomiast S czterdzieści będzie wydłużone, nie będzie jechać do Warszawy Głównej, tylko będzie jechać przez dużą, przez małą linię obwodową, czyli przez Młynów, przez Powązki, dalej przez Gdańską i jechać do Legionowa, a stamtąd do Radzymina, bo oczywiście do Radzymina cały czas będzie można dojechać S K M kami. Do Radzymina tych pociągów trochę będzie, bo jeżeli chodzi o relację z Piaseczna do Radzymina, to będzie dziesięć pociągów, jeżeli chodzi o relację odwrotną, to będzie z Radzymina do Piaseczna dwanaście pociągów, więc tego trochę tutaj będzie jeździć. Oczywiście w weekendy wiadomo, że będzie tych pociągów mniej. No i dzięki temu na trasie pomiędzy Wiliszewem a Warszawą, a Wiliszewem a Piasecznem pociągi będą jeździć co pół godziny, jeżeli chodzi o S cztery i S czterdzieści, a jeżeli chodzi o pociągi jadące pomiędzy Warszawą a Legionowem, to będą poci-, relacje pociągów funkcjonujące, jeżeli chodzi o S K M-ki, same pomijając kolej mazowiecki, R L-ki i tak dalej, to te pociągi będą jeździć całkiem sensownie, mianowicie trzy razy na godzinę, więc całkiem nieźle, nieźle będzie. Też przypominam, że od piętnastego grudnia przestaje obowiązywać honorowanie biletów wszystkich, jeżeli chodzi o linię średnicową, czyli pomiędzy Warszawą Wschodnią, Centralną, Śródmieścią i Warszawą Zachodnią, w związku z tym, że na zachodniej się kończą prace, bardziej lub mniej, ale kończą się prace na zachodniej. No i też wspólne honorowanie biletów, jeżeli chodzi o tar-, całą taryfę Z T M-u, a prawie, właściwie prawie całą się kończy. Oczywiście na karcie miejskiej cały czas będzie można jeździć kolejami mazowieckimi, ale podczas remontu można było jeździć też innymi pociągami na zwykłych biletach krótkookresowych i oczywiście również jednorazowych. Tak będzie wyglądać to po uruchomieniu S K M-ki do Radzymina, jeżeli chodzi o S czterdzieści. Jak widzicie, Warszawa Główna w końcu zniknęła z Warszawy i bardzo mi się to podoba. W końcu stacje tylko sensowne są na tej mapie. No pomijając oczywiście Wileńskiego, którego w tym miejscu nie ma. No i dojazdu tam dalej gdzieś do Ożarowa, ale kto by tam pamiętał o jakimś Ożarowie. Natomiast ważne jest to, że będziemy mieli pociągi właśnie do Piaseczna, do Pruszkowa, do Radzymina, do Zegrza Południowego, do Legionowa, do lotniska Chopina, do Sulejówka Miłosnej i oczywiście również do Otwocka. A jeżeli chodzi o jakieś rozwoje i plany, więcej na ten temat, jeżeli chodzi o rozwój S K M-ki, będziemy wiedzieć już w poniedziałek, kiedy będziemy mieli informacje o planowanym rozwoju S K M-ki i innych ciekawostkach. Więc w tym temacie będę się starać z wami, będę pytać o tę S K M-kę do Ożarowa Mazowieckiego, które miało być S pięć i jakoś tak się to spłynęło w ostatnim czasie. No wiemy, że po wyborach i chyba dlatego to zniknęło. Idziemy dalej, bo ja nie mam dużo czasu, mam piętnaście minut na skończenie tego materiału. E, muszę po prostu jeszcze go zmontować, pojechać tam na ten tramwaj. E, Warszawa Gdańska e, zyska ekrany akustyczne, to jest ciekawostka, która będzie zrealizowana. E, będzie to realizowane na trasie kolejowej od Warszawy Głównej Towarowej przez Gdańską do Warszawa Praga, właściwie, jeżeli chodzi o te prace, które będą tutaj realizowane. O dwie linie kolejowe, łącznie to będzie sześć kilometrów e, trasy, które będzie mieć ekrany akustyczne. Chodzi oczywiście o to, żeby w bardzo zurbanizowanym terenie, który tam faktycznie jest dookoła Warszawy Gdańskiej, mieszkańcy odetchnęli i było ciszej. Więc mogę tylko wyłącznie powiedzieć jedno, jeżeli myśleliśmy, że remonty i przebudowy Warszawy Gdańskiej się kończą, to nie, bo właśnie wchodzi kolejna inwestycja realizowana obok, a mianowicie właśnie budowa ekranów akustycznych. Te realizacje rozpoczną się niedługo, mają się wszystkie prace zakończyć w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a jeżeli chodzi o nowe przejście podziemne na Warszawie Gdańskiej, ono ma być oddane do użytku mniej więcej za rok, na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tymczasem, jeżeli chodzi o honorowanie biletów, Koleje Mazowieckie właśnie nam o tym przypominają również, że od piętnastego grudnia właśnie nie będzie honorowania biletów, jeżeli chodzi o wszystkie bilety na relacji Warszawa Zachodnia, Warszawa Wschodnia. Jeżeli chodzi o średnicę, tylko będą właśnie bilety dobowe bądź dłuższe.
No i oczywiście nie będzie też honorowania, jeżeli chodzi o koleje mazowieckie w pociągach P K P Intercity S A, jak i również oczywiście w L K A, o czym też warto pamiętać, że już teraz Pendolino na bilecie Warszawskiego Transportu Publicznego sobie nie przejedziemy, jak to miało miejsce. Znaczy jeszcze przejedziemy, tak? Do piętnastego grudnia oczywiście to możemy zrobić. E, znaczy z Pendolino nie pamiętam, ale na pociągi Intercity na spokojnie można jeździć aktualnie na karcie miejskiej. Po piętnastego grudnia nie będzie to możliwe w ramach tej, tego wspólnego honorowania biletów. Szkoda, bo było to bardzo wygodne i jeżeli chodzi o funkcjonowanie miasta, to było dobrze zrealizowane. Nie jeżeli chodzi o zajmowanie miejsc w pociągu, tylko po prostu jeżeli chodzi o przejazd na takiej relacji, czyli od wschodniej do, do, centr, do, do zachodniej. Tymczasem prace są realizowane też na Alei Ken w aktualny weekend, w związku z czym aktualnie linia autobusowa dwieście siedemnaście N sześćdziesiąt, N osiemdziesiąt sześć jeżdżą objazdami do poniedziałku dziewiątego grudnia do godziny piątej. Nad ranem będą objazdy w związku ze zamknięciem kolejnej części, jeżeli chodzi o jezdnię. Jak to wygląda, to pokażę Wam w Z D M-ie. Jeżeli chodzi o Mikołajki, no to mamy oczywiście świąteczną linię tramwajową na dosyć ciekawej trasie, bo jeździ pomiędzy Placem Narutowicza a, zajezd-, a pętlą Annopol, chciałem powiedzieć zajezdnią Annopol. Zajezdnia Annopol oczywiście nie jeździ, do pętli Annopol tak. No i z ciekawostek, od siódmego, ósmego grudnia, czyli dzisiaj w, w sobotę i jutro w niedzielę ta linia tramwajowa jeździ przez całą dobę mniej więcej w godzinach trzynasta dwudziesta. Ja będę jechać jedno kółko właśnie dzisiaj na pierwszej brygadzie, ktoś chce to na osiemnastą trzydzieści, czy tam ile się tam będę, ale pewnie ten mniejsza z tym się pojawi później, więc no trudno. Ja to nagrywam, mam nadzieję, że to w międzyczasie będę miał się kogoś zmontować i wysłać. No i oczywiście jest to obsługiwane przez pojazdy zabytkowe, będą właśnie bardziej klasyczne pojazdy, oczywiście również będą jeździć dwie parówki. Łącznie cztery pojazdy jeżdżą na tej linii w dosyć ciekawej, ciekawej aranżacji. Tymczasem, jeżeli chodzi o kolejne ciekawostki, no to jest realizowana szybki, szybka naprawa ulicy, jeżeli chodzi o Gocław, linia sto jedenaście, sto dwadzieścia trzy, dwieście trzynaście, pięćset dziewięć, N dwa, N dwadzieścia dwa, N siedemdziesiąt, N zero siedemdziesiąt dwa. Nie widziałem, że coś takiego mamy. sto siedemnaście, sto dwadzieścia trzy i dwieście dziewiętnaście jadą objazdami w aktualny weekend siódmego ósmego grudnia. Sprawdźcie rozkład jazdy, jeżeli korzystacie z tych linii autobusowych. Następnie pojazdy świąteczne. Mamy oczywiście świątecznego swinga dwukierunkowego, więc to jest ciekawostka. On jeździ na różnych liniach przez całą, przez cały okres funkcjonowania tej linii świątecznej. Ona będzie jeździć na różnych liniach w całej Warszawie, więc nawet będziemy mogli zobaczyć swinga duo najprawdopodobniej na linii dwadzieścia chociażby, czy jeżdżącej do miasteczka Wilanów, chociaż to chyba już było, albo dzisiaj jest. No tak czy siak, Swing Duo jeździ po całej Warszawie jako świąteczny pociąg. Mamy oczywiście również Inspiro, tak jak powiedziałem, który też jeździ aktualnie jeszcze na pierwszej linii metra, ale będzie później na drugiej. No i mamy też oczywiście również świąteczny autobus, który nie jest to aż taka tradycja jak tramwaje czy metro, no ale faktycznie autobusy świąteczne też się pojawiają i właśnie mamy taki autobus, który jeździ. Tu też się zmieniają oczywiście relacje, jeżeli chodzi o poszczególne linie, będą różne, Będzie się pojawiać po prostu na, na terenie całej Warszawy właściwie. Tymczasem, jeżeli Wam się podoba tramwaj do Wilanowa, ewentualnie chcielibyście mieć jakieś podobizny z jego e, udziałem, to możecie właśnie kupić sobie gadżety e, Awizonosza z tramwajem do Wilanowa, e, z samym Hyundaiem, który tutaj również się pojawia, i z innymi elementami, jak chociażby zapraszamy do metra, sklep Awizonosza, czyli oczywiście zrobki kropka p l, jak coś razem z zrobotyzowanymi to robimy. I mamy też ciekawostkę, mam dla Was, a mianowicie, e, czekajcie, nie to, tylko mamy, no, mamy nowość, jeżeli chodzi o, nie to, czekajcie, e, jeżeli chodzi o nowość, no to mamy e, coś nowego, jeżeli chodzi o kategorię metro, które może Was zainteresować e, w sklepie, a mianowicie mamy świąteczny pociąg, który już się z tego co kojarzę pojawił. Proszę bardzo, jest świąteczne, e, świąteczna osiemdziesiątka jedynka. Kiedyś taki pociąg był świąteczny, teraz oczywiście już taki nie jeździ. Jeżeli chcecie, to oczywiście możecie go również kupić na stronie zrobki kropka p l w zakładce metro, a w zakładce Awizonosza są rzeczy, które są ode mnie. Kupując z zakładki Awizonosza wspieracie również realizację materiałów na kanale Awizonosz. Tymczasem lecimy sobie dalej, bo też jest oczywiście sklep partnera kanału, który jest KOLEO, gdzie możecie kupić chociażby plakaty kolejowe różnych stacji z całej Polski, jak chociażby Warszawy Centralnej, która tam jest za mną. No nie, no dobra, bardziej po mojej prawej, czyli po waszej lewej, no ale jest też Warszawa Centralna, którą możecie sobie kupić i również powiesić na swojej ścianie. Oczywiście wszystkie rzeczy, które kupicie teraz mniej więcej, dotrą do was jeszcze na święta. Tymczasem mamy już koniec Veturilo dwa tysiące dwudziestego czwartego. No wszystko co piękne w końcu się kończy. Chociaż według mnie to jest bardzo smutne, bo według mnie Veturilo powinno być przez cały sezon, przez cały dwa tysiące, przez cały rok po prostu powinno być, tylko w mniejszej liczbie, jeżeli chodzi o pojazdy, bo doskonale widzę, że rowery są wykorzystywane od początku marca do końca listopada. Cały czas ludzie z nich jeżdżą i ja najbardziej bym korzystał z nich zimą. Więc wiecie, to, to taka sytuacja, że jakby one byłyby wykorzystywane, tylko po prostu serwis i same odcięcie umowy, jeżeli chodzi o jedną i drugą część, jest dużo prostsze do realizacji. Niemniej trzynasty sezon Veturilo się zakończył i z ciekawostek to w tym sezonie przybyło sto sześćdziesiąt tysięcy nowych użytkowników. Mamy też dosyć dużo łącznie użytkowników, to jest ponad trzysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, prawie właściwie czterysta tysięcy użytkowników, jeżeli chodzi o Veturilo. trzy tysiące trzydzieści trzy tysiące, czekajcie, ja tu próbuję to sobie przeczytać, żeby jakoś to było po polsku. trzydzieści trzy tysiące trzy... Dobra, trochę przesadziłem z tymi fantazjami. Sobie bym musiał zerknąć. trzy tysiące trzysta trzydzieści pojazdów było, jeżeli chodzi o rowery, trzysta trzydzieści dwie stacje, dużo tych trójek tu się nagromadziło. Veturilo było wypożyczone pięć milionów razy, dokładniej cztery miliony siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy czterysta sześć razy. Średnio to było pięć i pięćdziesiąt dziewięć wypożyczenia na dzień, na jeżeli chodzi o jeden rower. Średni przejazd to było dwadzieścia cztery minuty i piętnaście sekund.
I średni dystans przejechany to było około trzy i pół kilometra. Jadąc taką trasę na wszystkich tych rowerach byśmy okrążyli ziemię wokół równika czterysta dwadzieścia sześć razy, więc bym powiedział, że całkiem, całkiem dużo. Oczywiście elektryki są dobre i również integracja z innymi gminami, jeżeli chodzi o system Nextbike, tutaj całkiem ładnie funkcjonuje. Najwięcej rowerów było wypożyczonych i użytkowanych, jeżeli chodzi o Śródmieście. To było ponad milion wypożyczeń. Na drugim miejscu A, i to było dwadzieścia cztery procent, jeżeli chodzi o wypożyczenia wszystkie, jeżeli chodzi o całą mapę Warszawy. Na drugim miejscu jest Wola, gdzie było e, trochę ponad pięćset tysięcy wypożyczeń. Na trzecim miejscu jest Mokotów, również nieco ponad pięćset tysięcy wypożyczeń. Jeżeli chodzi o najbardziej popularne stacje, to chyba nikogo nie zdziwi. Najwięcej wypożyczeń i zwrotów, e, ponad siedemdziesiąt tysięcy wypożyczeń, osiemdziesiąt dwa tysiące zwrotów na stacji metra Centrum Nauki Kopernik, jeżeli chodzi o stację Veturilo. Na drugim miejscu jest standardowo również Arkadia. E, I to mamy odnotowane pięćdziesiąt jeden tysięcy i pół wypożyczeń i pięćdziesiąt trzy tysiące zwrotów. Brakuje mi tutaj Politechniki i najciekawszej, naj, najczęstszej trasy, ale jak widzicie, tego nie mamy w tym miejscu. Może później w kolejnych podsumowaniach pierwszego marca Veturilo ponownie wraca na mapę Warszawy. Idziemy sobie dalej, bo mamy aktualności. Kawałek dalej, tam mamy wyjście ze stacji metra Centrum w stronę Placu Centralnego i Placu Defilad. To oznacza, że tam teraz są też realizowane prace, jeżeli chodzi właśnie o tamte e, inwestycje. Dlatego też kruszony jest beton nad, samą, nad samym wejściem i w tym miejscu pojawi się no, nowa łąka kwietna. Taka ciekawostka z Z D M u. E, inne ciekawostki to kolejny etap frezowania na Alei Krakowskiej, który jest realizowany w aktualny weekend. Prze-, nie idzie tylko wyłącznie przejazd jednym pasem w tym momencie, e, jadąc od e, centrum w kierunku granicy miasta i dlatego też e, tam są e, zamknięcia, jeżeli chodzi o jedną jezdnię. E, następnie mamy też oczywiście jazdy w związku z e, jedn-, drugą jezdnią Alei Ken, która jest frezowana. E, nie możemy teraz aktualnie pojechać, e, jeżeli chodzi o jezdnię Ken w kierunku Kabat. Mamy, żeby tylko i wyłącznie pojechać w kierunku Mokotowa. Dlatego też właśnie, tak jak powiedziałem, linie autobusowe jadą objazdami. Prace się tutaj zakończą dziewiątego grudnia o godzinie piątej nad ranem. No i mamy już świąteczne iluminacje, które zostały uruchomione standardowo jak zawsze, z tego co kojarzę, przez prezydenta Warszawy. Natomiast co jest ważne, to ta choinka się świeci i wszystko już się świeci, jeżeli chodzi o Nową Chmielną, jeżeli chodzi o Plac Pięciu Rogów, Nowy Świat, Krakowskie Przedmieście i iluminacje w całej Warszawie, w różnych miejscach rozlokowane. To faktycznie zostało już wszystko uruchomione. Patrzę tutaj, czy centrum mamy i chyba się trochę przeleciałem, jeżeli chodzi o to całe centrum Warszawy. Głównie jednak to jest faktycznie Stare Miasto, Nowy Świat, no i teraz właśnie Plac Pięciu Rogów razem z ulicą Chmielną. Więc tutaj te bariery się pojawiają, no i będą standardowo przez cały okres zimowy. No i mamy też już uruchomione nowe przejście dla pieszych.
Przez Ostrobramską, które zostało uruchomione. Mamy przejście dla pieszych, możemy sobie zobaczyć, jak to wyglądało wcześniej. O tym więcej trochę powiem w filmie z trasy Łazienkowskiej, jeżeli chodzi o stronę praską. Mamy też pokazanie, że faktycznie więcej osób korzysta z przejścia naziemnego niż z kładki. Po tym, jak zostało to wszystko uruchomione w różnych lokalizacjach, nie tylko i wyłącznie jeżeli chodzi właśnie o to skrzyżowanie, ale również, znaczy, no właśnie, jeżeli chodzi o te różne inwestycje, które Z D M realizuje. E, tu mamy faktycznie pokazanie również, jeżeli chodzi o te przejście dla pieszych, gdzie mamy te nowe przejazdy rowerowe też wybudowane, więc to jest też poprawa, jeżeli chodzi o rowerzystów, którzy de facto mogli jechać kładką górą, ale teraz mają po prostu przejazd dołem. E, ja osobiście, jeżeli chodzi o bezkolizyjne o budowanie nowych kolizyjnych przejazdów rowerowych i przejść dla pieszych, ale pozostawienie kładek, nie mam nic naprzeciwko, bo to jest tylko wyłącznie wartość dodana. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o ten rejon, tutaj faktycznie jest dużo osób starszych, które dzięki temu może chodząc na okrągło, ale nie muszą faktycznie chodzić po schodach e, do góry, tylko mogą faktycznie na okrągło przejść po płaskim. E, I na ciekawostki to wczoraj, szóstego grudnia, został oddany do użytku buspas na Głębockiej Świętego Wincentego. I jeszcze prace jakieś mniejsze są realizowane, ale właściwie cała inwestycja jest w tym momencie gotowa i została wdrożona docelowa organizacja ruchu. Więc jeśli chcecie coś więcej na ten temat wiedzieć, więcej w, na temat tej inwestycji będzie w najbliższych dniach z warszawskich inwestycji właśnie z tej budowy buspasa. No i na koniec jest realizowany w najbliższym tygodniu od dziewiątego grudnia od godziny piątej do dwunastego grudnia do godziny piątej. Z parę remontów, jeżeli chodzi o Saską Kępę na Pradze Południe, jeżeli chodzi o, o drogi gminne w tym miejscu, czy dzielnicowe w tym właśnie w tym miejscu Holenderska i ulica tutaj jeszcze jedna będzie zamknięta z, z, od Alei Waszyngtona, więc faktycznie jeżeli korzystacie z tego rejonu, tutaj będą realizowane w, ten, w tym tygodniu remonty. No i na koniec przypominam Wam, że jest już aktualnie głosowanie w sondażu mniejsza z tym na karcie społeczności Awizonosza na to, do jakiego miasta pojadę w ramach kolejnego Okiem Awizonosza. To będzie jeszcze w tym miesiącu i te filmy się pojawią mniej więcej na święta, więc zachęcam do głosowania. Aktualnie mam już na prawie dziewięćset głosów, wygrywa Szczecin, ale zobaczymy, co faktycznie wygra ostatecznie, bo różnica między Szczecinem a Katowicami nie jest aż tak duża, to jest raptem sześć punktów procentowych. Dalej jest już Białystok i Częstochowa, które widać, że nie, nie przejdą w tym głosowaniu, ale pomiędzy Katowicami i Szczecinem jeszcze licytacja trwa. Piszcie, czy głosujcie oczywiście na karcie społeczności. Tymczasem to tyle z tego materiału. Ten tydzień był całkiem niezły. Dużo Was tutaj przyszło, dużo Was oglądało moje filmy i dlatego jest nas tutaj już ponad dziewiętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt cztery osoby, które wcisnęły przycisk subskrybuj. Mam nadzieję, że może do końca tego roku zaszalejemy i będzie dwadzieścia tysięcy. Nie no, żartuję, to jest ma-, mało realne, ale kto wie. Jeszcze trochę filmów, nie tylko i wyłącznie jeżeli chodzi o Warszawę, będą, będą też filmy właśnie na pewno z Krakowa się pojawią, filmy z Okiem Awizonosza, jeszcze będzie film z Łódzki, z Łodzi kolejny, z Łodzi będą dwa filmy z dwóch różnych średnic. Te filmy będą w najbliższym tygodniu i jutro będzie też film z Zakopanego, będzie też setny film z mazowieckich inwestycji, który nie będzie z-, nagrywany z żadnej inwestycji, którą realizujemy, a film ze siódemki, o którym mnie tak bardzo prosicie, Niestety on będzie musiał chyba poczekać na okres letni, bo w tym momencie jest zimno i nie jestem w stanie jeździć na monocyklu elektrycznym tak dużych dystansów, a nie da się nagrać tej inwestycji w inny sposób niż właśnie na monocyklu. Ale spokojnie, inna inwestycja pojawi się w ramach następnego odcinka z mazowieckich inwestycji, który na pewno Wam się spodoba. Tymczasem za minutę mam godzinę osiemnastą, czyli mam mniej więcej dziesięć minut na zmontowanie tego materiału, zanim będę musiał jeździć na linii tramwajowej M. Tymczasem do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach na moim kanale. Jeżeli taki materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie mi pomóc w realizacji tych wszystkich materiałów, klik, zostańcie patronami Awizonosza. No i oczywiście zachęcam do kupowania rzeczy z sklepu zrobki kropka p l z kategorii Awizonosz. Wtedy pomagacie również w realizacji wszystkich materiałów na moim kanale. No, patelnia cały czas oczywiście z ludźmi. Jest sobota, godzina osiemnasta. Do zobaczenia niedługo. Cześć!